Siemanko! Witam w mojej kuchni! Z tej strony Globi. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy za przygody z Metro Last Light. Gościu, czekaj, bo nie pamiętam, na czym skończyłem, bo tak teraz wychodzi na to, że co dwa dni gram. Zapominam wszystko.
I was able to send a report back to the Order via my old acquaintance, Andrew the blacksmith.
Udało mi się przesłać meldunek zakonowi przez mojego starego znajomego Andrija Kowala.
At least Miller will know that I'm alive, that I haven't completed the mission, but haven't resigned from it either.
Przynajmniej młynarz wie już, że żyje i że nie wykonałem misji, ale zamierzam to zrobić.
Well, there's no direct route.
No okej.
Everything's cordoned off here.
Okej.
But I believe the Order has an outpost nearby. On the surface, the church in the marshes.
Cóż, to nie będzie łatwe. Wszystko tu też.
Try that place. If we can get word to your people, they might meet you there.
Postaram się twoim ludziom. Postaram się być bardziej aktywny.
As for me, I started life anew.
Cóż do mnie, zacząłem życie od nowa.
Left Kuznetsky Most.
Opuściłem Kuzniecki most.
The Reds completely subverted the place, looking for traitors and spies, sending people to camps, or just shooting them.
Czerwoni zrobili tam straszny kipisz, szukają zdrajców i szpiegów. Wysyłają ludzi do obozów albo po prostu ich rozstrzeliwują. Wszystko z powodu zbliżającej się wojny. Ludzie uciekają z Kuzneckiego mostu i z całej czerwonej linii.
All because of the coming war. People are fleeing from Kuznetsky Most and the whole Red Line.
Redline. O!
Did you see the armored train the Reds are building?
Odpalaj to. Widziałeś ten pociąg pancerny, który budują czerwoni?
Well, we built something too, with the stuff the refugees are bringing.
My też coś zbudowaliśmy. To wszystko z rzeczy przyniesionych przez uchodźców. Chodź tutaj, zerknij.
Here, take a look.
No pokaż mi tą furę twoją, ziomek. O maleństwo, chłopaki, nawet nadali jej imię.
At this baby, the boys even gave her a name.
Naprawdę można się zakochać w tym cacku. O kur...
You can't help but fall in love with her.
No mogę tym jechać.
She did a swell job moving refugees.
Doskonale się przewożąc uchodźców, ale co tam?
But hell, you can't save everyone.
Wszystkich i tak nie ocalimy, a więc wiesz, w Wenecji też mamy swoich ludzi.
So, take it.
Gdy już tam dotrzesz, znajdziesz niejakiego dzięcioła i powiedz mu, gdzie zostawiłeś nasze maleństwo.
We have people in Venice too. When you get there, find Woodpecker and tell him where you left our baby.
O, pewnie! Mogę?
Climb aboard.
Skakuj. No, w końcu dostałem jakąś furę wyścigową.
All right, start the engine. We're still tinkering with her, so the controls aren't perfect, but the lights are first class.
Ale sterowanie nie jest idealne, ale światła są <laughs> nie więcej musisz obawiać się radiopająków, a w dalszych tunelach jest ich mnóstwo.
No need to fear the spider bugs around her. And there's a lot of those in the far tunnels.
Dobra, no to lecimy.
You should go!
Ole fura.
It's a long way!
Full maneta. O kur... O kurde, elegancko. Dobra, jedziemy samemu. Nie, nie, nie wychodzę z wagonu. Lecimy na maksa. Dobra, przyspiesz to. Fajnie, no full, full gaz mam. Gaz daje gaz, jak to się mówi. Dobra, pajączki. Światła działają póki co. Nie, szkoda amunicji na razie. Na razie nie widzę takiej potrzeby.
Dobra, trzeba wysiąść z fury. Bo muszę odpalić, no nie? Oho. Mhm. Coś blokuje. Do tyłu cofnąć się. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. <clears throat> Zobaczymy, czy się uda. Andrzej Ture. To się uda. Żart. Okej, czyli to nie moja wina, że tak stanąłem furą. Tutaj maseczkę wzięliśmy. Będą pajączki pewnie. Dobra, wyciągniemy zapalarę od razu. Halo, co tu się dzieje? O, lekko straszne jest. Nie będę was okłamywał. Dobra, trzeba zagazować. O. Dobra, biegniemy szybciutko. Bo mi zaraz tu zaczną... O, wyskakują już. Dobra, udało się fajnie. Fajnie to wyszło. Skakujemy do mojego, do mojej furki. I co, i full maneta od razu. sześć tysięcy obrotów. Full maneta elegant. Dobra, jedziemy. Nie ma co się głupio zatrzymywać. Dobra, pchaj to barachło.
Dobra, przeładujemy. Maseczkę wyczyścimy. No jedź z tym, kurde, gościu. Dobra. O. Dobra. Dobra, no ile tego, kurna ścier... Dobra. Jedź, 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 Jimmy. E, ładujemy. Zaraz maskę przetrzemy. Nie, nie, ładuj. Co on tak? Ej, złaź! Jak on strasznie wygląda. Full maneta. O co tu chodzi? Przyjacielu mój drogi. Ja wiem, wszystko spoko, fajnie, ale co? Czyli muszę się bujnąć w niego porządnie, coś czuję, no nie? Zmiana organizacji ruchu? No nie. To no to full, full wsteczna, nie? Ale tu się coś klika, widzę.
Dobra, chyba dobrze. Czyli jedziemy tędy. No dobra. Jedziemy sobie dalej. No, o, tu będzie spadek. Full maneta, gościu. Essa. Lecimy, dur. No. Wow. <laughs> Kurde, nie wiedziałem, że to aż tyle może wyciągnąć. Prędkość maksymalna była. Bandyci oddział Pawła zobaczy.
Pavlov's group is advancing towards Tretyakovskaya, also known as Venice. They have a few hours lead on me and are moving via frequently used tunnels. But I will catch up. I can't afford not to.
Dobra. Dobra, przeżyliśmy jakoś. <clears throat> Fura się mi chyba rozpitoliła. Maski chyba tu nie potrzebuję, nie? Czy potrzebuję? Chyba założymy jednak. Bo to to skażenie radioaktywne jest. Tu coś mi w zegarku pika. Pik, pik. Czyli co, mogę jeszcze raz w to wsiąść? Mi się nie wydaje. Nie wydawało mi. Wydawało mi się, że się rozwaliła już ta moja bestia, ale no nie, no gdzie? Jak to jest pancerna fura, to nie ma takiej opcji. Bo ją po prostu odpalam jeszcze raz. A to jest w ogóle jakiś git leży. Tak, to jest pancerna fura, to ona... Takie wypadeczki, to co to dla niej jest? Siadaj normalnie, byku. Od razu full maneta, full obroty, pięć tysięcy chłopie obrotów na minutę i... I lecimy. Dur. Dobra. Widzę, że zaraz coś walę.
God damn! Who goes there?
Stand still or we shoot. We're armed.
We are armed! Swear by Lenin's name.
He doesn't look like a G B. I don't recognize the uniform.
Panie, jestem neutralny.
Look at all his weapons.
Don't shoot! We are civilians. There are women and children here. Live and let live, okay?
Dobra.
We're refugees from the Red Line. I'm in charge here, basically. Now there's nobody under my command. All the battle-worthy men went with the other caravan. Half a click ahead. I thought they'd protect us, but they were attacked. We heard the shooting. It subsided. But it doesn't look like our people survived. So we can't go any further. And if we go back, it's the firing squad for us.
Rozumiem.
You look like you've seen your share of fights.
Damy radę.
Can you help us? It's not for me, but I pity the children.
Pomogę wam, pewnie.
So what do we do now? How do we live without them?
They might still be alive. Don't bury them yet.
Ty jesteś handlarzem, o widzisz.
But the shooting, the shooting was so loud.
Tu mam chyba wszystko, nie?
And now there's nothing.
And what if they won?
Why? Why don't they come for us then?
E, podwójny celownik.
They might come soon.
Przyda się.
Let's just wait.
Do you think they... they killed them all?
They could have. Or it could be worse.
Tego nie chcę.
How?
Women were with them. Yasha, if ignorance is bliss, you're the happiest guy around.
O, to mi polepszy celność. Dobra, dostosuj.
So are we going to help our guys or what?
What help can just the two of us be?
Tu, tu by się przydał jakiś taki
If we are pinned down, we could flank the bandits.
optyka.
Let's get ready then.
Well, you're not going anywhere. Who's going to protect the women and children?
But we can't let the bandits butcher our guys.
W tej broni się przyda chyba ten. Będzie dobry.
That stranger is going to help us. Looks like he's worth twenty of you anyway.
Tłumiczek założymy, wiadomo.
You were an idiot to believe you're Andre the blacksmith.
Stosuj.
Oh, it's safe.
Tu mam.
You'll get there in no time. And you dragged me here, and now we're all gonna die because of your stupid blacksmith.
Tłumik mam? Nie mam tu.
Shut your mouth. Andre's a saint. He got us all out, and lots of people before us.
Yeah, he got us out just to be robbed by bandits.
And how the hell was he supposed to know about the bandits?
Nie wiem, tłumik też założymy, albo dobra, nie zakładam.
Then he shouldn't tell people it's safe. Such bullshit.
Mam tu coś? Nie mam tu. Kolba.
How about the G B? He did save us from them.
And what difference does it make if we're still going to be killed by bandits?
Dobra.
Dumb woman!
Okej.
I don't even want to look at you.
Come again if you need anything.
You tell me, Yasha, what made you flee?
O, pistolecik taki
Mobilization, of course.
A boy your age has no business with a rifle.
przyjemny.
They always overlooked me.
Dobra.
But then I was summoned to duty.
To mogę jechać dalej, czy nie mogę?
Mom said with my luck, I'd bite the dust the second I hit the front line.
A mogę dalej jechać, dobra.
She got me into this caravan.
To jadę dalej, panowie. Dzięki.
You're still young. You'll find your place for yourself.
Dzięki za pomoc.
You hear?
Full maneta dalej. Dobra, nie pomagam, bo nie mam czasu. Na razie na kłopoty. Wow! Wow, wow, wow! Co tu się stało? Okej, czyli skończyłem... A, muszę broń ulepszyć. No dobra. Dobra. Gaz, gaz do dechy. Lecimy.
Who goes there?
Dobra.
Stand still or we shoot. We're armed.
We are armed. Swear by Lenin's name.
He doesn't look like a G B. I don't recognize the uniform.
Could he be one of ours? Look at all his weapons.
Don't shoot! We are civilians. There are women and children here. Live and let live, okay?
We're refugees from the Red Line. I'm in charge here, basically. Now there's nobody under my command.
Okej, to maskę byście mi naprawili.
All the battle-worthy men went with the other caravan.
A nie muszę jej mieć, no właśnie.
Half a click ahead. I thought they'd protect us. But they were attacked. We heard the shooting.
Dobra. Nie, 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 stój.
It subsided.
Siadam.
But it doesn't look like our people survived.
Ej! Co ona robi?
So we can't go.
So what do we do now?
Coś mi się zepsuło <laughs> chyba.
How do we live without them?
Tak nie miało to wyglądać, no ale dobra.
They might still be alive. Don't bury them yet.
Eee, tu jaki celownik chciałem?
But the shooting, the shooting was so loud.
Ten sobie weźmiemy chyba, nie? Ten będzie, ten będzie ok.
And now there is nothing.
Tłumik zostawiamy.
And what if they won?
Why? Why don't they come for us then?
Tu dajemy kolbę, tak.
They
Co? To nie ja.
Do you think they... they killed them all?
Tu damy ten celownik.
They could have. Or it could be worse.
Damy tłumik. Zastosuj. Tu damy co?
How?
Women were with them. Yasha, if ignorance is bliss, you're the happiest guy around.
Jaki to jest celownik? To jest ten. Dobra, niech zostanie. Tłumik też założymy.
So are we going to help our guys or what?
I tu założymy to.
What help can just the two Us be?
If they're pinned down, we could flank the bandits.
Kurde, przewalone będzie.
Let's get ready then.
Well, you're not going anywhere. Who's going to protect the women and children?
But we can't let the bandits butcher our guys.
Ja pójdę spokojnie.
That stranger is going to help us. Looks like he's worth twenty of you anyway.
You were an idiot to believe you're Andre the blacksmith.
Ale czemu mi ta fura pojechała?
Oh, it's safe.
Nie wiem.
You'll get there in no time. And you dragged me here, and now we're all gonna die because of your stupid blacksmith.
Shut your mouth. Andre's a saint. He got us all out, and lots of people before us.
Yeah, he got us out just to be robbed by bandits.
And how the hell was he supposed to know about the bandits?
Then he shouldn't tell people it's safe.
Ej, coś mi się zlagowało.
Such bullshit.
How about the G B? He did save us from them.
If you need a weapon, come back.
What difference does it make if we're still going to be killed by bandits?
I'm not going anywhere yet. Come again.
Dumb woman! I don't even want to look at you.
You tell me, Yasha, what made you flee?
Dobra, będzie kontynuacja tego odcinka, bo kurde, coś mi się <laughs> zacięło, no. Nie wiem, o co chodzi, chyba to wina pociągu. Także, gościu, zostańcie, będzie odcinek kolejny niedługo. Essa. Yo, dwadzieścia minut tylko, no niestety, no. Czasem tak bywa. Elo.